Tak, witam w drugim odcinku już poradników z Bulid Craft. W dzisiejszym odcinku dokończymy to, czego nie skończyliśmy. Tak, mianowicie te silniki. Jeden silnik przez ten czas gromadził 0 megajoule. Coś pokiepściłem. Coś pokiepściłem. Ten też 0. Chyba mi się zresetowało. Dobra, to tak, powiedzmy, że ten robi jeden na cały cykl. I jeden cykl to 2 sekundy, czyli 40 tików. Tak można obliczyć. Jeden taki robi 20 na tik. Nie, 1 megajoule na tik, czyli 20 na sekundę, czyli 40 w ciągu całego cyklu. Tak, ta liczba się potraja. Ta się potraja. To wszędzie. Ten robi 1 Minecraft Joule na tik, jeśli jest napędzany lawą. Tutaj nie zobaczymy. 3 megajoule na tik, jeśli jest napędzany ropą i 5 Minecraft Joule na tik, jeśli jest napędzany paliwem. Tutaj pompuję ładnie. Tak, pierw chciałbym wam pokazać rafinerię. Do rafinerii to tutaj skończyłem na tym, więc trochę nie po kolei robię, ale to właśnie potem pokażę. Tak, pierw włączamy i do rafineria musimy mieć podłączenie. Może być pojedynczy silnik, nie musicie czegoś takiego robić. Może być pojedynczy silnik, podwójny silnik i taki tam. Kiedy dostarczymy do rafinerii ropę, w taki sposób bądź wiaderkami, zależy, zacznie produkować tutaj paliwo. Takie małe ilości, z tego powstanie naprawdę mało paliwa. Tak, to powoli będzie robić nam ropę, paliwo znaczy się z ropy. I tak, tutaj silniki do wypompowywania, silnik do wpompowywania, taka mała rafineria. Tak, a teraz o tych rurach, albo potem o tych rurach, niech se to robi. To niech se robi. Zobaczymy, ile będzie tutaj Minecraft Joule, jeśli to przerobi. Albo zobaczymy wybuch takich silników. Tak, to by było też ciekawe. Wyłączyłem nagrywanie. Jak nic. Tak, jak nic. Nie, nagrywa się. Wow, nie laguje mi. W ogóle mi nie laguje. Jak fajnie. O lol. Nie mam lagów. Znaczy mam, ale takie drobne. Tak, pierw chciałbym wam pokazać rury. Tak, rury takie drewniane. Tak, drewniane rury. O, widzimy, jak silnik się włączy, to on się automatycznie chłodzi. Tak. Te drewniane rury służą do podłączenia silników. Do takich rur, ani żadnych innychkolwiek nie możemy podłączać silników. Nie możemy, po prostu nie możemy. Więc one służą do wyciągania przedmiotów ze skrzynek, jak tutaj. Tak, i tu są dwie... Ach, zapomniałem powiedzieć, jak się je kraftuje. Więc pierw muszę... Jak to było?
Pierw muszę otworzyć skrzynkę. Opcję se dać i wziąć cheat mode. Done? Cheat mode? Tak. Nie, to mi dodaje. <laughs> Przepraszam, że się motam. Nie ogarniam tego too many items. Tak, to jest too many items. Done. Tutaj, tak o. Drewniana rura. Drewniana. Jak robić drewnianą rurę? I lag, lag, potężny lag. To rurę ja już wam pokażę inaczej, jak zrobić. Jak nic. Mam crash. Mam crasha Minecrafta. Tak, crash? Nie. Tak o się robi. Tak o się robi właśnie drewnianą rurę. Przepraszam, lagi. Myślałem, że już nie będzie. W taki prosty sposób robimy 8 drewnianych rur. Nie będę pokazywał wam, jak robić dalej rury, bo się robi wszystkie w ten sam sposób, tylko że tutaj używaliśmy szkła i drewna, tutaj użyjemy szkła i złota do złotej rury. Ona przyspiesza itemy. Już to zademonstruję. Tutaj płynie tak wolniej. Tutaj nie widać tego. Tu złotej rury musi być teraz sporo w nowej aktualizacji. O, przyspiesza. I te dwie rury to jest stone'owa i cobblestone'owa, czyli z bruku i z kamienia. Tak, różnica między nimi jest bardzo mała i prosta. Ta wolniej traci energię, ta szybciej. I się też nie łączą ze sobą, co pozwala zminimalizować dużą budowlę z rur. Tak, nie trzeba już robić jednej kratki wolnej. Można postawić dwie koło siebie. Dużej różnicy nie ma, więc. Ach, tak, to jest kopacz. To jest kopacz. Zaraz zademonstruję. On kopie. To jest studnia górnicza, znaczy się. Tak, to jest studnia górnicza. O, jak już widzimy, nie, nie wykopało. To by nie kopało po prostu. Tam już miałem 3 dirtu, więc wykopało 3 dirtu. Tak wolno to kopię z tymi silnikami. Do tego najlepszy jest właśnie silnik parowy. Albo jeszcze lepiej ten żelazny, czyli <clears throat> spalinowy. Tak, wykopało 3 ziemi. Można postawić bezpośrednio na tym skrzynię. O, już widzimy, wykopało. Ale to tak z rurami fajnie wygląda, trochę może laguje bardziej. Ale fajnie wygląda, jak itemy się przesuwają. Tak. Można też postawić bezpośrednio tutaj. Więc jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Żelazne rury. Tak. One są po to, żeby jak item idzie stąd, to żeby nie było losowej, bo normalnie jest losowa konfiguracja. Losowa jest konfiguracja, więc jak item idzie tu, tutaj mogłem tego nie dawać, to jest niepotrzebnie. Tu jest bardzo ważne na takich skrzyżowaniach. Item idzie tu, idzie tu, tam gdzie jest to. Rury można takie konfigurować za pomocą klucza, tak? Więc włączymy silniki.
Tutaj idzie fioletowa. Normalnie to by to szło w prosto i albo w prawo, albo w lewo, tak. Po połowie, tak mniej więcej, bo to nie, też nie dokładnie. Tak to jest. Już wam mówię o energetycznych rurach. One mają takie same zastosowanie, tylko że nimi przewodzona jest energia. A robi się je w taki sposób. Po prostu rura i redstone. To nie patrzeć, to jest innego moda, to jest z bloków. Tak, więc to jest w taki sposób robione, że to jest rura jakakolwiek, drewniana, redstone'owy proszek i z jednej rury powstaje jedna rura przewodząca. Tutaj odpalimy to, odpalimy. O, i energia się tutaj zbiera i powstaje taka stróżka, tak. Ale to potem, potem. Bo jak widzimy, to jest quarry. To jest kamieniołom po polsku, z polskiej wersji. Z polskiej wersji kamieniołom. Ale o tym już potem, bo już tak czuję, że mi się nagranie kończy. To będzie automatycznie kopać. W następnym odcinku pokażę quarry, a w dzisiejszym odcinku pokazałem rafinerię i rodzaje rur. Tak. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa. Tylko nagrywanie kończymy. Pa, pa.